Was pięknie, witam was w nowym, e, nowej serii, kolejnej. E, tym razem będzie też Dark Athena, tak? E, Assault on Dark Athena, Kroniki Riddicka. Była to druga po ucieczce z Butcher Bay odsłona Kronik Riddicka. Oczywiście mógłbym robić znowu ucieczkę z Butcher Bay, ale wolę sobie jednak popatrzeć, zagrać w Dark Athena. W szczególności, że nie miałem w nią możli- yy, możliwości zagrania. To znaczy możliwość miałem, ale nigdy w nią nie zagrałem. Yy, z jakiegoś tam powodu. Ja już nie pamiętam, o co poszło.
They say hope begins in the dark, but most just flail around in the blackness, searching for their destiny.
No, słychać, że to Vin Diesel.
The darkness, for me, is where I shine.
Jak sobie przypomnę, jak to kiedyś postać wyglądała.
No nadal fajnie wygląda. Wiadomo, że animacja jest
No.
to
Mhm. No bo nie ma mocapu pewnie. <laughs>
Ale zauważ, bo jest to podobnie wyglądają.
Press J Journal, which contains information. Tutorial, find a way to get off the... Okay.
To wiesz co mi się wydaje, że to się Dark Athena to nie jest.
No, możliwe, możliwe. Zobaczymy, zobaczymy. No tak. Zobaczymy, jak będzie się w to grało, tak? Nikt nie mówi, że jak coś robię, to muszę to na sto procent kończyć, tak? Zobaczymy też, jak się będzie podobało ludziom. F jeden. A red light on the door indicates that it is locked and a green light indicates that it is unlocked. Czyli w skrócie czerwone światło, drzwi zamknięte. Zielone światło, drzwi otwarte. Więc nie mam tutaj czego szukać. Pójdziemy kanałami.
Tutaj gdzieś pamiętam, że jak się wychodziło z piwnicy, no,
Press Q to activate iShine.
to są takie w ogóle są miejsca, gdzie wróg mógł się pojawiać i uważać, nie, niezbyt się spieszyć.
No, to, to na Butcher Bayu też tak było. Na Butcher Bayu to obie gry. Kroniki Riddicka nie należą do gier, w których po prostu biegniesz przed siebie.
No nie, tu się nie
Biegniesz przed siebie i... Tu już jest jakiś gość, ale to jest jakiś inny człowiek. O Jezu, co mu się stało?
Don't kill me, please. Danny.
Jemas, co się się dzieje? Co, co?
No, please. Please, no.
Kurde, nie wiem, czy ten gość nie jest jakiś zainfekowany. A talk to James.
I don't want to die.
Może nie James, James. James bardziej.
I don't want to die.
Jimas.
Nobody wants to die, but everybody gets to.
No niestety nie ma polskich napisów, mimo że gra została wydana przez Goga, bo ja to zainstalowałem z Goga.
You're not with them. I thought you were coming to kill me.
Co jest troszeczkę, no, e, disappointing, tak?
They killed them.
Ponieważ, ponieważ jeżeli kupujemy gry na jakiejś platformie, w szczególności polskiej chyba, tak?
I think they killed my family. Some kind of gas. My daughter, she was just lying there, and they took her. Oh, God.
Jeśli się nie mylę, to powinno być jakieś tam, powinno być to jakoś zoptymalizowane, tak?
Oh. They took her.
No i okej, działa gierka dobrze, na moim kompie wszystko działa ok, ja tu gram w rozdzielce, wszystkie detale mam prawie na, praktycznie na maksa, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści.
The gas isn't lethal. I am. You can look for your family when I'm done.
O nie, you look for your family. Znowu o tej family mówisz, Vin Diesel?
I'll wait here. Thanks.
Przez dwadzieścia już chyba Fast and Furious mówisz, family jest, jest najważniejsza.
Whoever you are.
<laughs> Jak są te mema z Vinem Dieslem, jak jedzie tym, tym samochodem i jak zaatakuje Gwiazdę Śmierci samochodem, nie?
It's like a bad dream.
Wiesz co, powiem ci szczerze,
I jesteśmy, rodzina jest najważniejsza.
że ja w ogóle, no oglądałam te całe Fast and Furious, chyba pięć części, ale powiem ci, że Vin Diesel to jednak zawsze mi się właśnie z Riddickiem kojarzył.
<laughs> Nie, Vin, Vin Diesel to jest Riddick. Vin Diesel to jest Riddick, to nie jest żaden, e, żaden ten. Ja nawet nie wiem, jak się ten gość nazywał. O Boże, jakiś koleś, koleś tu idzie. O, idziesz?
Nie na umór, tylko są momenty, kiedy ten
It's bleeding time.
Tylko rozwaliłem ci gościu pysk. Tak w skrócie. Ale trochę zwalnia. Będę musiał chyba zmniejszyć tą rozdzielczość, bo coś jest takie... Coś to jednak jest dziwnie zoptymalizowane. Wydawałoby się, że dobrze, no bo działa. <laughs> Ale jednak... Um, jednak klatkuje.
Co, ta gra dobrze działała, ale nie ma na ten system.
No, to na pewno.
Teraz
Press help. To climb into something, stand close ledge, press E. You can also move sideways, hand over when hanging from the edge. A, okej. Dobra, to już wiem, o co ci chodzi. A no tak, tak trzeba przejść. No, no, no przecież, no kurwa, oczywiste, kurwa. Dobra, no to idziemy dalej. Czerwone światło, jak pamiętamy. Indicates that you cannot do anything.
Naskoczyć.
No raczej tak, you can drop down on enemies that are far below to kill them and break your fall. Do your best to land on top of them. Postaram się. Kurde, a jakbym se nie trafił, to bym pewnie się zabił obok niego. Dobra, F N. When in stealth mode, you can drag dead bodies. Stand close to the body and press E. To release the body, press E again. Czyli będąc w trybie skradania się, czyli schylonym, można przesuwać ścierwa.
No. Zostawiaj je też nie na widoku, bo jak na przykład strażnik znajdzie strażnika.
A to wiem, to pamiętam, to samo było na tym, to samo było na tym. Riddick, Kroniki Riddicka to była zawsze taka mieszanka. Ja zawsze, możesz w pizdę, idzie jakaś menda. E, to była zawsze mieszanka takiego złodzieja i, i Dooma trzy. Można to tak nazwać.
Się je.
Nie wiem, na pewno nie, nie, nie zrobiłem tego. It wasn't me! Pewnie słyszycie różnicę w głosie, jest różnica w mikrofonie, ponieważ dzisiaj mi doszły słuchaweczki z mikrofonem. Nic nadzwyczajnego. pięćdziesiąt zloty.
Krzyczą na
Spróbuję.
Ale tutaj znowu ten, um, ten, ten skradanie jest bardziej, mam wrażenie, że
A, czyli można z drona używać broni.
w dole.
No, on jest taki bardzo y, zdołowany. <laughs> Troszkę spierdalać ludzie.
Może jeszcze ktoś przyjdzie. Szkoda, że ci się nie da wyrwać tej broni z ręki. Chyba się nie da. Ale strzelanie równie satysfakcjonujące co na, e, co na pierwszym Riddicku.
A światło chyba można gasić.
No można, na pewno. Yes, bro. Dobrze, że mi to przypomniałaś. No przypomnę, musiałaś mi przypomnieć, bo w większości dzisiejszych gier nie da się rozjebać żaróweczki ani lampki, więc...
No, ale w Stalkerze chyba też się dało robić.
Ale w Stalkerze oczywiście, że się dało, bo Stalker był grą cywilizowaną. Nie no, kurwa, e, czułość tej myszki to mi zaraz po prostu dostanę świra. Gdzie jest ten? Controls. Invert look, o, mouse sensitivity. Nie no, zmniejsz to, pajacu. Co ty robisz? Kurwa, plus i dodaję.
Uuu. Zmiana kompanicznie dodało czerni. Co tam się stanęło?
I nie rozumiem, kurwa, tego, co ta gra robi.
Musisz powoli, bo to jest takie głupie, to te kwadraciki się tak szybko zmienia.
No wiem, wiem, bo to takie menu jest takie bardziej oryginalne, no ale tak kiedyś było, że ludzie starali się, twórcy gier starali się robić bardziej takie oryginalne menu. No gra zaczynała się od menu, ja zawsze, ja zawsze to powtarzam, gra zaczyna się od menu. A, i to jest to leczenie takie, co sobie takie igiełki daje, nie? A, teraz to jest trochę inaczej.
No, zastrzyki.
Pamiętam, że na jedynce było tak, że on tak kładł te ręce po bokach i takie igły się wbijały.
No, było, było.
Ale to było... Pierwszy raz to robiłem, to... A ta gierka naprawdę robiła wrażenie. Ucieczka z Butcher Bay. Ja niestety na tamten czas jeszcze, jak się pojawiła ucieczka z Butcher Bay, ja to kupiłem sobie tą gierkę.
Uważaj, tam włączoną kamerę, bo jak nie można go
Rozdupczę cię. Rozkwaszę ci pysk. Yeah! O, nie wierzę, mam broń? O, ich habe eine Wunderwaffe. Ale i tak, i tak, pasuje się trochę poskradać.
Give up! You got nowhere to run.
Fajna perspektywa.
You fight like a little girl.
Łatwo nie będzie.
Suck my ball! Got bones to break.
Ale skurwiel, jak się popatrzył za ścianę. Dobra, zdech. Dobra.
Time for pain!
Takie wiecie, uniki robili i tak dalej, wiecie, to ja się odzwyczaiłem trochę od takiej gry, bo to w dzisiejszych grach to się nie spotyka takich rzeczy.
Say goodnight!
Żeby jakieś uniki robili, żeby się chowali. Ale dalej ta... Może tu nie chodzi o czułość, tylko chodzi bardziej może o klatki. Nie wiem, czemu to tak zwalnia, ale...
Nie, wiesz co?
Ale niektóre gry po prostu tak były zoptymalizowane.
Ciężkie.
Co jest ciężkie?
No, sterowanie myszką to takie dziwne.
Oj, shotgun.
Tak dziwnie, dziwnie się chwieje.
Chwieje się, wiem, ale to jest... To, to, a, teraz jest trochę lepiej, bo teraz dam na dwadzieścia, ale mówię, że coś, coś jest, coś jest z klatkami nie tak. Press mouse button to fire your weapon. No, <laughs> wiesz co, domyśliłem się. When changing weapons, you can assign two weapons to hot buttons. Do this by pressing one or two, selecting weapon, then you quickly change between these weapons pressing one, two. A, okej. Ale zajebiście, zajebiście jest to zrobione. Fajna, fajnie broń jest zrobiona. No, no, no nadal se ta gierka, kurwa, dobrze wygląda. Naprawdę sobie dobrze wygląda. Naprawdę sobie dobrze wygląda. No kurwa, wcale nie gorzej wygląda niż taki Darktide. Wcale nie gorzej działa.
O, nie mów mi, że to kurwa był tylko sen.
Embrace the darkness.
I on się obudzi. O nie, za dobrze mu szło. Zdobył broń, strzelby. No.
Tak.
<laughs> To jest właśnie Riddick. <laughs> W Kronikach Riddicka też tak było właśnie.
Lighting through you now.
A w filmach też tak było.
Shining.
No.
W lasie mi ciągle coś.
The Aguaran system, full of desperate suckers who couldn't make it anywhere else.
Tutaj ten, ten palant ten szuka.
Where there's desperation, there's opportunity.
Tylko ja nie wiem, jak ja napiszę tytuł tej gry. Zagrajmy w Chronicles of Riddick Assault on Dark Athena. Kurwa, to YouTube to dostanie świra.
Czemu?
No bo YouTube nie daje za możliwości robienia za długich tytułów. <laughs> Są ograniczona ilość liter. Limitowana ilość liter na YouTube.
This can't be good.
Żartujesz?
It never is.
Title?
No tak. Tak samo masz z tym, z opisem, nie? To tam jest chyba pięćset znaków, tak samo masz z komentarzami. Taki zajebisty jest YouTube. Ten czerwony kolor to jest nie na darmo. W logu te, te, tego, tego YouTube'a. Białe napisy na czerwonym logu, na takim czerwonym. No niestety, Riddyczku, nie, nie mogło, ła, ła, lekko nie będzie. No ale pod względem graficznym, kiedy Riddick się pojawił, Kroniki Riddicka, pierwsze Butcher Bay się pojawiło, to było to coś w stylu takiego, no jak na przykład w tamtym roku pojawił się Callisto Protocol, tak? Można powiedzieć, jeśli chodzi o osiągnięcie graficzne. To gra była mniej wkurwiająca niż Callisto Protocol. Przynajmniej była nowatorska w swoim wykonaniu, a nie antyczna. Jak Callisto Protocol. Ło! Kurde. Załatwia gości.
A, pamiętam ją. Właśnie pamiętam ją z cutscenki.
Ah, Johns. I remember you. Squad leader on Sol Lucia, I believe. Good man once, but not anymore.
Pamiętam ją, pamiętam ją.
You do know that the Bay's been looking for you.
I w sumie dotąd doszedłem, grając pierwszy raz w, te, w Dark Athenę i nie wiem dlaczego, ale później przestałem.
And your friend.
Nie wiem, czy chodziło o, o wymagania sprzętowe tej gry.
What have you done with...
<laughs> Jaki Riddick wyciągnął jej tam, kurde, spinkę z włosów.
Why are you bothering me?
Sorry, Cap. Spinner said I should set us back on course, but I, I thought...
Spinner's my X O. He says you do.
Żałuję, że nie powstało... Cieszę się, że powstał trzeci Riddick film.
And let me give you a warning as you're new to my crew.
To się cieszę, ale żałuję, że nie powstało więcej e, gier i filmów.
What's that, Cap?
Don't call me
W szczególności gier, bo aż się prosi, w dzisiejszych czasach aż się prosi o trzecią grę z serii Kroniki Riddicka. Ale to musieliby robić ci sami ludzie, a ja nie wiem, Starbreeze Studios, nie wiem, czy istnieje dalej, czym się zajmuje. Natomiast większość z tych ludzi, która chyba odeszła od Starbreeze Studios, czyli Machine Games, no to sfiksowali na, na punkcie swoich płci i, i poglądów.
Relis, still looking for me. But I found you first.
Tak więc dzięki za pooglądanie i bywajcie.